Hej, cześć, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Farming Simulator 2013. Jak widzicie, dalej <coughs> walczymy z naszym rolnictwem, walczymy z chorobą i ze wszystkim, zrobimy zdjęcie, pyk. I jak widzicie, do naszej gospodarki zawitał Fortschritt, którego znacie z typowego rolnika, no i z typowego Krzycha, tak przy okazji. A my, jak widzicie, zbieramy sieczkę. Na razie ja przyjadę raz dookoła, jako że chcę odkosić po prostu, żeby Chmielu na przykład coś takiego zrobił.
O!
Co ty żeś tak wystrzelił jak z armaty?
Chciałem nawrócić.
Chciałem raz dookoła to po prostu objechać to pole i potem puścimy pracownika i będziemy we dwóch odbierać, żeby to po prostu szybciej szło wszystko. Może nam się to uda, a może nie. I jak coś, to nie denerwujcie się, że jedna z naszych maszyn, znaczy nad jedną z przyczep tamtą pronarkę niestety, ale kiszonka wystaje, jak ma 100% ponad burty.
Ale ja nie będę 100% bawił.
<coughs> No, ale Chmielu będzie tam obserwowała, to więc <coughs> może być lepiej, no nie? Ale zobaczycie, jak to wygląda. A my na razie to, jak widzicie, no staramy się to mielić wszystko, ale słabo to idzie. Jak na razie.
Pole długie pole, oluju.
Które? Tamto, co kosiłem?
O!
No, ale fajne będzie. Do zrobienia będzie fajne.
A, błoto na środku.
Jak we trzech weźmiemy, zaczniemy to siać, to pójdzie.
Orać we trzech.
No.
A w sumie we dwóch, bo będziemy mieli tylko dwa pługi.
<coughs> Jak coś, to możesz podjeżdżać. Na drugim końcu.
Czekaj, bo ja tego traktora nie mogę opanować tą przyczepą.
A idę po tego właśnie i będziemy tutaj robić. Na razie widzieliście, że kiszonka już była zrobiona w jakimś tam stopniu, ale to ta kiszonka była tylko zrobiona tylko po to, aby... Nie wiem, czy tam przejedzie, bo tam te stoi. Przyczepy.
Ja nie przejadę?
A, przejechałeś. <coughs> No i właśnie, tam była kiszonka już, ale tą kiszonkę żeśmy już wydali krowom. No i postanowiliśmy zrobić kolejną, tym razem nie z trawy, ale za to z nijakiej tu, ale no tej no naszej wspaniałej, cudownej, jedynej, niepowtarzalnej kukurydzy, no nie, którą tu mamy. Bo dwie kukurydze jeszcze, które tu będą, to będą koszone na zboże, tak więc z tej tylko zrobimy sieczkę, bo...
Na ziarno.
No, na ziarno, no. A, jeszcze czarny z nami jest, zapomniałem powiedzieć o czarnym.
A o mnie też nie powiedziałeś.
Dzień dobry.
Ale on też się nie odzywa, nic to. O, siedzi taki.
Co jest ty?
No bo ja byłem... No bo byłem zmutowany.
Co?
Jechać nie, bo zacinają.
Teraz powinno ci jechać.
Ona ma czasem dziwne odpały. Ta sieczkarnia.
Masz farta, bo jakbyś tu jechał, to byś przez błota przejechał.
No. Dlatego ty tam jechałeś.
25%. No. Jedź.
Kurde.
Jezu Chryste.
Musimy tu trochę uporządkować na tej gospodarce. Niektóre siewniki trzeba nie posprzedawać, bo są za małe. Dla nas jednego poloneza się zostanie, jakiś większy się jeszcze dokupi może siewniki.
No.
Bo te to zanim my to, jak my to będziemy tak siali, to nie damy po prostu rady sobie. I na pewno pług jeden, który jest potrzebny jeden agregat uprawny albo uprawowosiewny, bo też by nam się taki przydał. No, bo to takie no mamy plany ogólnie na rozwój naszego gospodarstwa.
Modernizacja.
Zawrócił?
Nie wiem, nie chcę jechać. Choć header dźwignął. Jestem za tobą.
Widzę.
No. O.
Musisz szeroko jechać od niego.
Jadę dobrze od niego. A patrzcie, wjechał i zablokowało go.
Jedź cały czas i nawet się nie zatrzymuj, to on się nie będzie zatrzymał.
Wiem. Powiedz mi, jak się zatrzymie.
Zatrzymuje się.
Odpały ma.
Najlepiej to jest tu pracować sobie tym tempomatem, wiesz?
Bo ja tak pracuję. Ale...
Zatrzymał się. Dobra, jedź, jedź, jedź już. Jedź.
Dobra, dobra, jadę. Może tobie się uda bardziej.
Teraz ja się zatrzymałem.
Będzie trzeba tu jakąś wiatę postawić.
Po co znowu?
Na te maszyny.
No, zobaczymy. <coughs> O kurde, mnie w to widzę wszyscy chorzy. No niestety, taki okres nam przyszedł, no niestety, raz jest ciepło na dworze, raz jest zimno. No niestety, ale no tak się wszyscy niestety czujemy.
Oj, Lufty mnie zabije.
Co?
Zacząłem wysypywać i nie uchylił mi traktor. Na jednej kupie jest wszystko.
No i dobra. No co zrobisz?
No i gitara. No myślę, że to pole wystarczy nam na sieczkę, no nie?
No to tak, to nie ma.
O chłopie, to jest tyle tej sieczki.
Ja wywiozłem teraz 13 ton.
No właśnie.
A może się widzowie zdziwią, czemu zboża nie kosimy.
A, zboże już zostało wykoszone jak coś.
Na live'ie.
No na live wszystko, całe zboże zostało wykoszone. <coughs> Jak ktoś był na live, to wie. Jak nie był, no to nie wie.
Zapraszamy.
Stuwa.
Już jadę.
O.
Był ostatni.
To ty pisałeś?
Ty! A on.
Aj Boże, kochany. No i widzicie, to pole też pójdzie na ziarno.
Już koniec.
I to pole zostanie połączone z tamtym polem, gdzie zostało wykoszone. No.
Da się go połączyć?
No da się połączyć, ja to zoram miedzę, wiesz.
Lufty.
<coughs> No.
Czekaj. Te dwa pliki, co ci wysłałem teraz, to pobierz jak coś. Jak ci się spodobają. I ten jeden. Czekaj, który to był? Ojej. Unia Pak. Unia. To chyba trzy były tylko.
Bo jaka kupa tu jest.
Jedź kombajn, jedź, panie!
Panie Andrzej, jedź pan, jedź.
No! Co za...
Oho. Oho.
No.
No nie wyjadę.
Gdzie jedziesz?
Spróbuję sobie jeszcze tu dosypać pod górę, to wyjadę może. O, teraz no. Podsypałem sobie jeszcze pod górę, to wyjechałem, no nie?
To chyba chodziło.
<coughs> Dobra. I ty ile tam masz procent?
Dwa.
2?
Tak.
I to poodbierasz trochę najwyżej w tym. Niuchem jak coś, ja to pougniatam trochę, dobra?
Czekaj, bo mnie kombajn robi w chuja. Musimy jechać.
No powiedz mu coś.
Jedź panie, jedź panie, proszę.
Ubijanie niby 100%, ale chciałem to porównać, kurde, bo to wygląda tu jak kopy są, że to bajka, kurde, wręcz. No naprawdę, takie to są, wiesz, te... W cztery strony świata wręcz bym powiedział.
Ogarnąłem kombajn, czy nie ogarnąłem kombajnu?
Albo ja będę jeździć i tym kombajnem, będzie chyba najlepiej. Skoro ty sobie nie możesz z nim poradzić.
To jeździ, to jeździ.
Teraz tylko dokończę tu ugniatać.
Nie przychodź tu na razie, bo nawracam.
Spoko.
Ja tu miejsca nie ma nawrócić, to...
Spoko, nie stresuj się. Ja przez płot przeskoczę. Aha. <coughs> Jadę 7 na godzinę. Jak coś. 7, 8. <coughs> Będzie chyba najprościej, jak ja będę jeździł, no nie?
No, co tak tego zostało mało, to...
No, bo jak tak ma się działać, to szkoda, żeby tutaj działało. No i powiedz, Chmielu, ile masz procent?
10.
60?
10.
A, no i tyle wygląda na przyczepie, no nie? Że tyle jest. Ale naprawdę pokazuje, jakby full był.
Ale z tego... Ale to tylko przy rzepaku, przy kiszonce, bo zboże...
No zboże normalnie, no nie? O, te...
Dojedziemy do końca i jadę.
Dobra. Patrz, patrz jak już wychodzi poza ten.
Albo... Kurde. Dobra, stój. O.
Spoko. I co drugim przyjeżdżasz?
Nie, tym będę jeździł.
Aha, dobra. No to
20 ton na to wchodzi, no to...
20 ton przy tylu procentach, że to tak wygląda, tak?
Tak, tak.
No to tyle co na tamte. Nie no, mniej chyba na tamte, nie wiem.
Nie, bo tamte mają 15. A tu chociaż to jakoś <clears throat> pojadę mniej razy.
No dokładnie, no.
Kurde. <clears throat> Jego raz. <coughs> No choroba to jest straszna rzecz, powiem wam. Taki kaszlok mnie dopadł.
Teraz herbatę robi, albo kawę.
Też mi to nie pomaga.
Ale nie, słyszałem teraz.
A nie, to kubek jakiś tam się. Kuk chyba. Coś Ania robiła. Pewnie swoje kwiatki piła. No Chmielu, widziałeś, żeby kwiatki pić w tych czasach?
Rumianek.
Nie.
No ja też piłem kwiatki, no nie?
Ziółka. Ziółka.
No to można powiedzieć, że to ziółka są, no nie?
<laughs> Dookoła jest ziółcie.
Ale to z bratka, no nie? <coughs>
I droższe niż...
Rumiany. Normalna herbata.
Rumianek jest dobry na oczy.
A, robiłem tak.
Jedziemy.
W sumie ty jedziesz, a ja piszę.
Aha.
<laughs>
<coughs> Można, można.
Aha, niby jestem w farmingu, a nic nie mam.
Norma, jadę szybciej jak coś. Dychę prawie. O masz.
Czemu nie sypiesz?
Ty mnie się pytasz? Nie zwróciłem nawet uwagi, że nie sypię.
Ja się tak patrzę, patrzę, nic nie sypie. Aha.
Czekajcie ze dwóch.
Na razie.
Spoko. Spoko, spoko. Niestety nie myślę, że to jest kaszel palacza, to nie jest kaszel palacza, jak coś. Niestety kaszlok mnie taki dopadł, no. Taki kurde gdzieś, no. Przez te zmiany pogody i te inne pierdoły, tak jest. Ten się złamał w pół.
Buraków też trochę wyjdzie.
<coughs> No, o buraku będzie, no, ale będzie fajnie się kopać, no nie? Teraz się może na live będzie wykopywać. Jeden odcinek pokażemy jak ropa, ta, znaczy ropa. Holmer działa, a nie Homler. Nie sypie.
To jest. Jedź. Okej. O.
O. Teraz znowu nie sypie.
Jedź, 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 jedź.
<coughs> Teraz sypie.
Trzeba kurde patrzeć, czy sypie, czy nie sypie, bo jak tak będzie się działo, to słabo.
Już jestem jak coś.
Co?
Już jestem jak coś.
Spokson.
I za tobą nie tęsknił.
O, Chmielu naradza się swojemu nowemu chłopakowi.
To?
Nic, nic, nic.
Aha.
Chmielu, żartowałem. Nie stresuj się. Wiesz, stres na ciebie źle działa. Będziemy chodzić taki cały zestresowany. Czy otrąbić na swoje?
Wyjazd z mojej ziemi.
Na razie to na razie wszystko do Luftiego. Nie sypie, sypie.
Typie. A równoż.
No, bo potem się źle to kosi, jak się nie jest równo. To już dojedziemy do końca i wystaje.
Kończymy to pole?
Jak kończymy to pole?
Kończymy na odcinku chyba.
No, jeszcze zostało nam 3, 7 minut.
A, to bez problemu. Czekaj. Stoi. Ale czuć, że ten Stayer ma słabo.
<coughs> No możesz. Co ma?
Że...
Brawo!
A.
Urwij mi go, porwij, połam, pobij.
Ale za czym się zahaczyłem?
No, prawdopodobnie o bramę.
Ale ja tu przejeżdżałem i nic mi nie było przed tym.
O to, a teraz jest to.
Ale ci zrobię tu hołdę.
No bez przesady, ty.
Czekaj, bo nie mogę wyjechać!
Dopiero 20% jest.
Ej, czekaj, co ja?
Jak ci przednie koła tam się nie sypią. Nie kręcą się. Nie sypią. Wiesz co jest najlepsze? Że pokazuje, że 96% ubicia. To jest najlepsze.
Ale wyłączyłbyś New Hollanda.
Nie, bo puszczę ci pracownika, wiesz?
Nie!
Znaczy przelecimy jedną tą i puszczę ci pracownika. Jedziesz?
Jadę, jedź!
Znaczy puszczę pracownika na sobie, no nie? Ja z pracownikiem przyjadę. Znaczy, trochę szybciej może byśmy to zrobili. Nie, no ale może się wyrobimy, no nie wiem, czy się wyrobimy. Zobaczymy, ile wyjdzie.
To bierze 4 rządki.
No jeszcze dwa razy. Z dołu w górę i z dołu i powinno zebrać.
30%. A nie kto tu zasiał na połowę buraki, a na połowę kukurydzy.
No jakiś chmielu, nie znam człowieka, znasz? Może?
Też nie znam.
No. Też nie wiem kto to jest, ale no.
Ale co do...
Tak to się zabawił. No powiedział, że kurde, pieruna, co to nowocześnie siejemy, pół tego, pół trochę tego. No niektórzy to widziałem, że i poprzek umieli kurna pszenicę posiać na jęczmieniu, to jest norma.
Ale co, dobrze, że to zrobiłem, bo mamy kiszonkę.
O. Aż blisko jedziemy, no nie?
Jedź.
Nie trzeba zapierdzielać jakoś daleko.
Jedź.
No powinniśmy to zebrać na jeszcze jedną przyczepę.
Nie wiem, czy sypie, czy nie sypie. Nie. Dobra.
Sypie, sypie. Dobra, jedź, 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 jedź.
Jadę do...
Do końca już. Dawaj. Po headerze mi przejechał. Patrz, pierun po headerze przejechał, no.
Nie przejechałem.
Czy to stół jest? Nie wiem jak to się nazywa. Różnie to mówią, słyszałem.
<clears throat> New Holland.
Bo to chyba i stół do kukurydzy mówią na to.
Tego nie ma.
Stół to masz do rzepaku tylko.
A do kukurydzy nie masz przystawkę do koszenia? Na kiszonkę?
To jest tylko tak zwana przystawka, to nie jest ten.
Mhm. No dobra. Niech będzie i tak. Niech będzie i na takiej ulicy Rzym, no nie?
No. Każdy mówi jak chce, ale no.
Każdy orze jak może.
Nie ma to jak Chmielu i jego gospodarze.
Ale
Jezu, jak wypot! Pierun jasny.
tu to tylko mówię, masz.
Jazda.
Jadę.
No, pieprzone jabłko.
<coughs> No spoko. No ja tam nie wiem.
Aha, nie sypie. O.
Jedziesz?
Jadę spokojnie, jedź. Ja się dogonię, ja się dogonię.
Tak, tylko że mi nie sypie wtedy. Jak ty mówisz, że ja się dogonię.
Ja cię nie dogonię.
Jep. Fajny jest ten Unia Pack z tym polonezem, wow.
Nie pogadasz.
Nie pogodasz, no co ty? Nie pogodasz, no nie pogodasz. No. Ten trumbi jakby... Jeszcze może kurna imprezę odpal, no nie?
No właśnie załączyłem wariaty.
Dim, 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 dim.
Masz, ja też załączyłem wariaty, masz, o. Masz, jeszcze, o. Masz, masz.
Z tego?
Nie no, nie pogadasz, nie pogadasz.
No co ty znowu nie pogodasz?
O.
Z kim nie pogodasz?
No wiesz, jakie fajne to jest.
Ale co?
No ten Unia Pak.
No nie wiem.
Ale zarąbiste.
Dlatego nie pobieram dzisiaj.
Znaczy ja ci mówię, żebyś dzisiaj to pobierał. Tylko czemu... No kur...
Czaki.
W bramę się nie mogę zmieścić, taki gruby jestem.
<laughs>
Grubasz.
Chudy. Chudo gruby.
<laughs> To gruby.
Nie sypiesz.
Co?
Nie sypiesz.
A teraz?
Teraz jedź.
Ale mu w palnik daję.
Sypiesz.
Nie sypiesz. Jedź, jedź.
Jedź.
Header ci przy...
<coughs>
Jeszcze przykrywał na odcinku? Kury! Nienawidzę tego! Ja... Jadę, wyjadę.
No właśnie chciałem to przykryć na odcinku. <coughs>
Ej, ale nie zobaczyłem tyłem.
<coughs> Jak mnie dusi.
Weź sobie syrop.
To nie pomoże mi. Teraz muszę tabletkę sobie wziąć.
O.
No na środku, brawo.
Ta szesnastka jest nawet fajna.
Ubijanie jest 100%.
No tak, ale ja chcę to rozłożyć, a nie ubić.
Ja ci tylko mówię.
Wyprostować jako tako. No nie.
I w palnik na trójkę.
<coughs> Ten co wymyśla, no nie?
Ty ciul. A dobra, nic. Chciałem coś brzydkiego powiedzieć.
Nie obrażaj bliźnich swych.
Ale... Nie obraziłbym ciebie, ale chciałem coś powiedzieć.
Nie byś obraził?
Nie.
Chmielu, chcesz o tym porozmawiać? O swoim złym i nędznym zachowaniu?
Ty nacisnąć R? <laughs>
No, tylko spróbuj. Musi być dorównane.
Nie.
Każdy chory.
Nie duś się! Kumplu!
Sam się nie duś, kurwa.
No i tym pozytywnym akcentem, znaczy nie pozytywnym <laughs> akcentem zakończyłem dzisiejszy odcinek.
Nie! Nie! Nie!
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, no to do zobaczenia w kolejnych odcinkach i hej, cześć i czołem.
Na
Pamiętajcie,
Cześć i czołem.
razie.
zostawcie łapkę, łapkę, łapkę i w ogóle i do zobaczenia.
No i komentarzy dużo.
Tak. I cześć.